Dzień dobry. Jeżeli dostali Państwo kartę powołania i chcieliby się Państwo od tego odwołać w ten sposób, żeby złożyć wniosek o zastępczą służbę wojskową, to jest taka możliwość, aby takowy wniosek wpłynął do Komisji Wojewódzkiej za pośrednictwem szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji. W jakich sytuacjach możecie to Państwo zrobić? Wtedy, kiedy Państwa zasady moralne i to, że potraficie je udowodnić, nie pozwalają na to, aby uczestniczyć w formacji uzbrojonej. Zatem, jeżeli macie Państwo dokumenty, którymi możecie udowodnić, że Wasze zasady moralne nie pozwalają Wam na wstąpienie do formacji uzbrojonej, wówczas możecie złożyć wniosek o wojskową służbę zastępczą i odbywać ją. Czy to w organach administracji publicznej, czy w wymiarze sprawiedliwości, czy też w podmiotach, które zajmują się ochroną środowiska, e, pracą na rzecz osób bezdomnych, czy też osób niepełnosprawnych. Jest tych podmiotów bardzo dużo wymienionych w ustawie. Ważnym jest, aby złożyć we właściwym terminie, a więc ostatecznym terminem jest termin, kiedy otrzymujecie Państwo kartę powołania, wniosek do komisji, który wstrzymuje możliwość powołania Państwa do zasadniczej służby wojskowej.